Panie nasz, w tej porannej ciszy zwracamy nasze serca ku Tobie, bo niebo opowiada chwałę Twoją, a firmament głosi dzieło rąk Twoich. I my, Twoje dzieci, pragniemy dołączyć do tego milczącego hymnu stworzenia, który nie zna granic języka ani nocy, ani dnia. Lecz nieustannie mówi o Tobie, Boże, którego majestat nie zna końca. Boże, który w blasku poranka ukazujesz swoją wierność, który w świetle słońca objawiasz swoją sprawiedliwość i który w szmerze porannego wiatru przemawiasz do dusz tych, którzy Cię szukają. Dlatego dziś, kiedy dzień się budzi, wołamy do Ciebie jednym sercem i jednym głosem. Bądź uwielbiony, nasz Stwórco, nasz Zbawco, nasz Królu, który oświetlasz drogi naszego życia i otwierasz oczy naszych serc na Twoją obecność w całym stworzeniu. Bo jak słońce wychodzi z komnaty swojej i raduje się jak oblubieniec wybiegający na spotkanie, tak i my pragniemy wychodzić naprzeciw Tobie z radością i drżeniem, z pokorą i wdzięcznością, z głodem Twojej prawdy i pragnieniem Twojej sprawiedliwości. Ponieważ słowa, które wychodzą z Twoich ust, są doskonalsze niż złoto, czystsze niż kryształ, słodsze niż miód z plastra. I to właśnie te słowa, Twoje święte przykazania, Twoje prawa, Twoje napomnienia i Twoje wyroki są dla nas światłem w ciemnościach, są dla nas schronieniem w burzy, są dla nas drogowskazem, który nie zawodzi. I dlatego dziś prosimy, ucz nas, Panie, kochać Twoje słowo bardziej niż rzeczy przemijające. Ucz nas słuchać Twojego głosu pośród tysiąca innych dźwięków, które próbują nas rozproszyć. Prowadź nas, Panie, abyśmy żyli tak, by nie tylko znać Twoje przykazania, lecz także je zachowywać, by nie tylko słyszeć Twoje słowo, lecz także nim żyć, ponieważ Twoje prawo doskonali duszę, Twoje świadectwo daje mądrość prostaczkowi, Twoje rozkazy są proste i rozweselają serce, a bojaźń Twoja jest czysta i trwa na wieki. I właśnie tej bojaźni, tej świętej czci wobec Ciebie pragniemy się dziś uczyć, bo chcemy być ludem, który drży przed Twoim imieniem, ludem, który ufa Tobie bardziej niż sobie samemu, bardziej niż ludzkiej mądrości, bardziej niż sile ramienia.
Chcemy być ludem, który przyjmuje Twoje sądy jako dobre i sprawiedliwe, jako wyraz Twojej miłości, a nie kary, jako światło, które wypala ciemność w nas, jako ogień, który oczyszcza nasze intencje, nasze pragnienia, nasze motywacje. I dlatego przychodzimy dziś do Ciebie z pokornym sercem i otwartym duchem, gotowi, byś nas badał, byś nas oczyścił, byś przemienił nasze wnętrze, by nie było w nas żadnej ukrytej winy, żadnej przewrotności, żadnego buntu przeciwko Tobie, aby nie było w nas żadnego słowa, które rani, żadnego spojrzenia, które sądzi, żadnego czynu, który przynosi wstyd Twojemu imieniu, lecz aby wszystko, co mówimy, co czynimy i co myślimy, było przeniknięte Twoją obecnością, Twoim światłem, Twoją miłością, bo Ty, Panie, patrzysz nie tylko na to, co jawne, ale i na to, co ukryte w naszych sercach. I tylko Ty możesz oczyścić nasze wnętrze z tego, co fałszywe, z tego, co dumne, z tego, co skupione na sobie. Dlatego dzisiaj, w tej porannej modlitwie, uniżamy się przed Tobą i mówimy: przeszukaj nas, Boże, i poznaj serca nasze, doświadcz nas i poznaj myśli nasze i zobacz, czy nie kroczymy drogą nieprawości, a prowadź nas drogą odwieczną, drogą światła, drogą posłuszeństwa, drogą miłości, drogą pokory, Panie, bo pragniemy być ludem oczyszczonym, gotowym do Twojego dzieła, narodem świętym, który odbija Twoje światło w świecie pełnym mroku. Pragniemy być niczym słońce, które każdego ranka wychodzi, by ogarnąć ziemię swoim blaskiem. Tak i my chcemy wychodzić z naszych domów i rozświetlać ciemność miłością, pokojem i prawdą, które pochodzą od Ciebie. I nie chcemy już żyć według własnych planów, według własnych pragnień, według własnych kalkulacji, lecz według Twojej woli, bo Twoja wola jest doskonała, dobra i pełna miłosierdzia, a Twoje przykazania są życiem i błogosławieństwem. I choć niebo głosi Twoją chwałę, to wiemy, że jeszcze większą chwałę oddaje Ci serce człowieka, który trwa w Tobie, który ufa Tobie, który wybiera Ciebie każdego dnia na nowo. Więc dziś wybieramy Ciebie, Boże nasz, wybieramy Twoją prawdę, Twoje słowo, Twoją drogę i odrzucamy wszelki kompromis ze światem, wszelkie półprawdy, wszelkie złudzenia, które nas odciągają od Ciebie, bo nie chcemy więcej żyć w letniości, nie chcemy żyć połowicznie, ale w pełni, z całych sił, z całej duszy i całego serca dla Ciebie, Panie. A gdy zgrzeszymy, gdy upadniemy, gdy zbłądzimy, prosimy, nie opuszczaj nas, lecz w swoim wielkim miłosierdziu wyciągnij do nas rękę, podnieś nas, oczyść i prowadź dalej, bo Ty jesteś naszym Odkupicielem, Ty jesteś skałą naszego zbawienia. Ty jesteś tym, który przemawia do naszych dusz przez wschód słońca i przez milczenie nocy, przez dźwięk trąby i szept sumienia, przez radość i przez cierpienie. I dlatego pragniemy być wrażliwi na każdy znak, który nam dajesz, na każdy promień łaski, który do nas dociera, na każde Twoje wezwanie, które kierujesz do nas w ciszy serca. I nie chcemy więcej żyć jak głusi, nie chcemy więcej być ślepi, lecz pragniemy słyszeć i widzieć, rozumieć i odpowiadać, ufać i iść, nawet gdy droga jest trudna, nawet gdy nie wszystko rozumiemy, bo Ty jesteś z nami, a Twoje słowo jest pochodnią dla naszych nóg i światłem na naszej ścieżce. Dlatego wyznajemy dziś: Ty, Panie, jesteś naszą siłą i pieśnią. Tobie powierzamy ten dzień, Tobie powierzamy nasze rodziny, naszą przyszłość, nasze decyzje. Tobie oddajemy wszystko, co mamy i kim jesteśmy, bo wszystko pochodzi od Ciebie i wszystko należy do Ciebie, a my jesteśmy jedynie szafarzami Twojej łaski i świadkami Twojej chwały. Więc niech słowa naszych ust i rozważania naszych serc będą miłe Tobie, Panie, nasza opoko i nasz Odkupicielu, teraz i na wieki wieków.